Ubikacja, rewelacja, koleżka w okularasach! Haha, cieszy się BlueJane'asa! Wciągnęło go do kanalizacji! <laughs> Ho, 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 ho. Ale super i mamy fajne zwierzaczki. Oczywiście, że je chcę. Je, je, je! Zdobyłam coś fajnego. Patrzcie, jak one wyglądają, jakie są słodziuchne, jak lewitują. I mamy jajucho, oczywiście alienowe. Ja, legendarny Elienas! Czyż to nie cudowne? I jeszcze takie magmowe jajucho. O, jakie ładne. I co? Epicki demon? <laughs> Ho, ho, z piekła rodem? Chyba tak. Zaznaczamy nagrody. Kocham te przygody. Cześć, obzwierzaczku, mój drogi. Patrzcie, ile tego mamy. I już na nic nie czekamy. Dominus będzie w mojej drużynie. Czyż to nie cudowne, kochani? Oczywiście i nagroda dzienna, ale ekstra. To mi się podoba. Fajna ta nagroda. I co? O, co sobie mogę, moi drodzy, kupić? Czyżby to za 5 łynów? A może to? A może to? Nie, to za drogie, to, różowe. Je, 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 na to mnie stać, no właśnie. O, będę mieć taki różowy ogonek, ale fajnie, ale fajnie. I co, kochani? Jesteście w mojej drużynie, razy 9, razy 10, a ty? Razy 15, jesteś niesamowity, mój drogi koleżko. Ty jesteś za słaby, demoniczny też jest za słaby, Mega Alien też jest za słaby i ty, purpurowy Dominusie, też jesteś za słaby. Jak mi przykro, jak mi przykro. No to trenujemy, trenujemy, bez żadnej ściemy. O, że on ma jeszcze okulary. <laughs> Haha, dobra, no to co? Walczymy z tobą, je, je, je. Do widzenia, do widzenia, do o nie, zobaczenia. Super, kochani. Jej, rewelacja, no to teraz ty. Bardzo miło mi. I co, ciebie też się pozbędę? Spuszczę cię w ubikacji rewelacji? O tak, udało się, super BlueJane. I tutaj mamy takiego żołnierza. No, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, bardzo miło tutaj mi. Do widzenia. Ha, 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 superaśnie BlueJane, aśnie. I do dzieła, do dzieła, o nie, by robota nie stanęła, pomocy, pomocy! Był lepszy ode mnie, nie dał się spuścić w ubikacji rewelacji, więc musimy trenować, trenować, trenować na naszym worku treningowym. O, i mamy teraz lepszy worek. Tak jest, tak jest, BlueJane. I raz, dwa, trzy. I co, moi drodzy, jeszcze lepszy. Co to takiego? O, jakaś dziwna twarz. O, taka kamienna czy coś. Dobra, farmimy ciebie i będę w niebie. Jest! Udało się! Brawo, bravissimo BlueJane i jeszcze raz ty! Bardzo miło mi! O, no jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Brawo, brawo, BlueJane. O, udało się. Jej, jak super, odrodzonko to jasne jak słonko, razy 3, je, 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 co tu dzieje się, kochani, fajnie było, ale się skończyło? Nie, Trenujemy, trenujemy, nasza ukochana BlueJane. Będę mieć coraz więcej siły. O, i sobie klejmujemy siłę. O, jak fajnie, moi drodzy. No to dalej, no to dalej, bo się bawię doskonale, ale wyglądasz. Ho, ho, ho. I ostatni worek treningowy. Co to, taki lampion jest? Czy lampa, czy coś w tym stylu, kochani? No dobra, jeszcze raz sobie tutaj farmimy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Bardzo miło tutaj mi dasz sobie radę. Juhu! I zjemy przepyszną czekoladę. No pewnie, no pewnie. Odrodzonko, odrodzonko, jak fajnie. Odrodzonko, odrodzonko, będzie przepyszne jedzonko i sobie farmimy naszą siłę. Będę coraz silniejsza, coraz silniejsza. O! Dalej, dalej, BlueJane, dalej! Jeszcze trochę, jeszcze trochę, damy radę! Udało się! Spuściłam cię w ubikacji, rewelacji i otwieramy jajucho. Elienowe, legendarne i jeszcze tutaj mamy super jajuszko. Otwieramy. Epicki demon z piekła rodem, no świetnie. I mamy miksturkę, to nie bzdurkę, dwa razy więcej łynów i idziemy do nowego świata, tratatatata, jak tutaj jest ładnie, cukierasowo, mniamuśnie, naprawdę kochani. Bardzo mnie to cieszy, bardzo mnie to cieszy. Odrodzonko, raz, dwa. Koniec. I tyle powiedziałem o tyle, na więcej mnie nie stać niestety, to nie są kabarety. Trenujemy, trenujemy. A gdzie moje rękawice bokserskie? Nie mam takowych. O, ręce mnie bolą, kochani. I mamy zwierzaczki, najlepsze w mojej drużynie. O, jak fajnie. O, patrzcie, nasze demoniska są w drużynie, razy 15 nam dają. Świetnie. O, jaki misio, kochany, żelkowy, smakowity, truskawkowy. No pewnie, kochani, okładamy cię, je, je, je. I mamy nowy ogonek jakiś do kupienia. Tak jest, plus 40% więcej, moi drodzy, jak ekstra. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, zaraz cię pokonam, zaraz cię pokonam. Jest! Udało się! Nie jest wcale tak źle, ale naprawdę było ciężko, moi drodzy. Sami widzieliście. O, naprawdę godny przeciwnik. No to trenujemy i jajucho otwieramy. Wow, epicki Elienas, tylko taki smutny, biedny. Wypijamy miksturkę, to nie bzdurkę, dwa razy więcej do łynów. I walczymy, walczymy. Czy więcej łynów zobaczymy? No, jeszcze trochę, jeszcze trochę, teraz trochę szybciej idzie. Jest, udało się, je, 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 jaka ładna, zielona ubikacja, rewelacja. Widzieliście to, kochani?
I mamy rybona! Sprawa załatwiona! Tak jest! O, ho, ho, ho! Jesteś w mojej drużynie. Razy 12,3. Je, je, je! Jesteś silna, rybko! O, a tu mamy unicorna, czyli jednorożca. I jeszcze mamy tutaj jajucho! Ho, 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 piekielne! Zaś demon, epicki. Ho, ho, ho! Jak fajnie, jak fajnie, moi drodzy! Kraftujemy, kraftujemy i mamy złotego demona! Sprawa załatwiona! Razy 22,5. Wow! Jesteś silny, mój drogi, i niech nie bolą cię nogi. Razy 47 nasz unicorn? Serio? Ale jesteś silny! O, naprawdę fajnie wyglądacie, moje zwierzaczki. Ten jeden świecił, widzieliście to, kochani? No to co? Oczywiście trenujemy, trenujemy, naszego miśka nie żałujemy. Otwieramy zaś jajuszko czerwone i co? Demon. O, mam już dużo demonów. <laughs> Ha, ha, ha. Feniks! Wow, moi drodzy, ale szał! I co, najlepsze będą w mojej drużynie? Jesteś demonie razy 57,9 i Feniks razy 61,7. Feniks jest zdecydowanie najlepszy, kochani. O tak, o tak, powiedział pewien ptak. Dalej, dalej, dalej i mamy jajucho, kochani. Legendarny Elienas ponownie, ale one są teraz już słabe niestety. O, patrzcie. Krysmysowy ogonek. Jej, jak fajnie, plus 60% więcej speedu. O, to mi się podoba, to mi się podoba. I jajucho, zaś piekielne. I demon. Ho, ho, ho. Dużo mam już tych demonów. Wypijamy sobie miksturkę do łynów i zaraz zobaczymy, z kim tutaj walczymy. Może z tym, ho, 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 piratem, no. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, bardzo miło tutaj mi, zaraz cię pokonam, koleżko. Wow, udało się, je, je, je. Otwieramy kolejne jajucha, jakie różowe, jakie fajowe. Ho, ho, wodny królik to był, ale się zmył. O, zaś wodny królik rzadki. I co jeszcze, i co jeszcze? O, zwykły królik. Okej, no i co? Zaznaczamy najlepsze? No pewnie, kochani. Jesteście w mojej drużynie, moje kochane króliczki. 74,7 razy. O, a ten 63,9. No, nie jest tak źle. Nie, nie, nie. Farmię sobie tutaj, farmię. O, odrodzonko, odrodzonko, widzieliście to? Ile razy się odrodziłam, taka sprytna tutaj byłam, to niesamowite, kochani. O, no dobra, no dobra, jajuszko, jajuszko, o, co tu jest? Zaś taki wodny króliczek. O, będę mogła sobie coś pokraftować. Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję. Czekajcie, czekajcie. Złoty? Ho, ho, Patrzcie tylko, jest złoty razy 112. Jaki ty jesteś silny, koleżko. Wow, to mi się podoba, to mi się podoba, moi drodzy. No dobra, kochani. No to co teraz? Co? I co? Rozpoczynamy oczywiście trening. Trenujemy, trenujemy na naszym miśku żelkowym, wspaniałym i mamy nagrody. Wow, miksturkę. Mikstura to nie bzdura, powiedziała kura. Wypijamy miksturkę i będziemy sobie zaraz farmić. To mi się podoba. O, patrzcie. Tak jest! Pokonam cię, czarodzieju! Nie pomożesz tutaj sobie żadnymi czarami. O tak, musisz tutaj pożegnać się z nami. Do widzenia, do widzenia, do nie zobaczenia. Super, kochani! I mamy obzwierzaka. Wow, takiego fajnego. Jej, jest w mojej drużynie. Takiego anioła razy 70. O, ale i tak nasz wodny królik goldowy jest najlepszy i najbardziej fajowy. I co? Zwykły króliczek. Co jeszcze, co jeszcze, bo czuję dreszcze. Epicki królik. No dobra, no dobra, jest zupa z bobra. I co jeszcze? O, zaś wodny królik. No, fajnie, fajnie, fajnie. I co? Epicki króliczek. O, moi drodzy, i kupujemy sobie nowy ogonek, może ten pastelowy, 65% speedu. O, no, jestem coraz lepsza i coraz lepsza i jeszcze jedno jajucho. Zaś ty, epicki króliczku, i jeszcze jedno, i jeszcze raz. Tak jest, moi drodzy, fajnie. I co? Będziemy sobie tutaj zaraz kraftować. Ile ja mam tutaj tych królików? <laughs> Niezliczoną ilość, tak mi się coś wydaje. I zaznaczamy najlepsze. I dalej będziemy sobie kraftować. Króliczek złoty, kolejny. Jak fajnie. Super, moi drodzy, razy 22. Widzieliście to? Ciebie też sobie będę kraftować i ciebie też. Wszystko sobie pokraftujemy. No właśnie, patrzcie tylko. Fajnie. Raz, dwa, trzy i najlepsze są w mojej drużynie. Same złote. Świetna ta robota dla naszego kota. O tak, jest shiny. O, patrzcie tylko, taki czarny. Taki czarny króliczek wykraftowany. Super, moi drodzy, rewelacja. O, i trenujemy, trenujemy. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać. Cześć, moi drodzy, i do usłyszenia.